Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Pewnie teraz bijcie na ten odcinek, bo chcecie wiedzieć, jak dokładnie zainstalować Tandem Pack, jak on wygląda w praktyce. Dzisiaj pokażę wam kilka fajnych rzeczy i bym był bardzo, bardzo wdzięczny w chorobie, jakbyście dali mi łapkę w górę. Wiem, żebram łapki na chorobę, ale, ale w sumie fajny odcinek będzie, więc warto. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, jeżeli jeszcze go nie oglądałeś, to gdzieś go tutaj będziesz miał, o wszystkich fajnych tandemach, jak to wygląda, skąd pobrać fajne linki i o fajnych ciężarówkach. Przede wszystkim, tak jak mówiłem, potrzebny będzie nam B D F Tandem Truck Pack. To jest taki rdzeń od wszystkiego, który wam bardzo, bardzo polecam. I teraz macie dwie rdzenne możliwości. Albo uruchamiacie sobie Steama i w warsztacie Steama, jeżeli macie oczywiście grę na Steamie, uruchamiacie warsztat. Później wpisujecie sobie tutaj Euro Truck, Truck, wpisujecie sobie Euro Truck, e, w sensie w grę. Tutaj piszecie sobie B D F, powinno wam znaleźć. I widzicie, mamy tutaj różne B D F-owe skiny do tandemów, ale tym się zajmiemy później. Nam potrzebny jest o ten, o ten właśnie mod, to jest ten rdzeń. Wystarczy go po prostu zasubskrybować, nic więcej nie musicie robić. I tyle. A jeżeli macie zatem grę mm, bez Steama, czyli na jakimś tam zwykłym, e, z, na po prostu na zwykłej jakiejś podstawce, to pobieracie ten link, który macie w opisie, czy mieliście w opisie w poprzednim odcinku. Klikacie sobie tu download i z tutaj z tego pobieracie sobie do najnowszej, najnowszej wersji. Pobieracie i, i, i tyle. Gdy już pobierzecie mod, ja mam teraz cały czas w chwili pobierania, ale załóżmy, że już wam się pobierze, to co robicie? Otwieracie dokumenty, później otwieracie Euro Truck Simulator dwa mod, jeżeli nie macie takiego folderu, to albo uruchomcie raz grę, albo po prostu sobie go stwórzcie ręcznie i tu po prostu wrzuca, wrzucacie czysty plik z końcówką S C S, bez żadnych rarów, bez żadnych zipów, musi to być, muszą być tu same pliki z końcówką S C S. Gdy już wam wszystko elegancko się tam załadowało, wszystko elegancko już tam włożyliście, to uruchamiacie Euro Trucka jakby nigdy nic. I jak już mamy tą modyfikację, to... Jak już mamy tą modyfikację, to klikamy zarządzaj modyfikacjami, później klikamy Devil B D F, tak, tutaj sobie wyszukujemy, przerzucamy na tą stronę, zatwierdzamy, standardowo nic tu się po prostu nie zmienia. Później kontynuujemy sobie grę jakby nigdy nic. Jak już mamy naszą podstawkę gry, no to potrzebowałoby znaleźć sobie jakąś ciężarówkę. A powiem wam, że one są wszędzie, nie trzeba ich nawet bardzo szukać, po prostu klikamy sobie dealer ciężarówek. Wybierzmy sobie na przykład Mana. Odwiedź wybranego dealera, odwiedzamy dealera Mana.
No i kupujemy najtańszą ciężarówkę, raczej personalizujemy konfigurację. Później tu jest najważniejsza sprawa, musimy wybrać dobre siodło. Tu mamy tandemowe siodła, jakie tylko chcecie. Mamy o takie jedno, ale weźmy sobie coś z podniesioną tylną osią. O, to jest spoko, to wygląda spoko. Później wybieramy, możemy sobie wybrać silnik, ale załóżmy, że jeszcze w tym nic nie będziemy zmieniać w sumie bardzo. Mamy wnętrze mana, ale tutaj też jest bardzo kolejna ważna sprawa, no bo trzeba nam jakąś pakę. A na pakę tutaj trzeba kliknąć w to kółeczko, a nie, jednak nie w to, o, w to. W to kółeczko i tu już sobie wybieramy, jaka ma być nasza ta paka, że tak to ujmę. A wybierzmy sobie na przykład tą taką firaneczkę. Wybierzmy sobie, nie wiem, czy nam hajsu starczy, o, powinno starczyć. Nie wiem, czy nam starczy później na naczepę, ale dobra, potwierdzamy i zakupujemy. I teraz jeszcze pasowałoby na przykład u jakoś kupić sobie naczepę. No to sobie y, musimy wziąć naczepę, dealerzy naczep. No i y, tutaj możemy wybrać sobie różne, różne naczepy. Patrzcie, mamy tutaj dolly trailer, czyli takie jakby przyczepy dwuosiowe. Mamy takie różne przyczepy dwuosiowe. Mamy no trailers, czyli bez przyczepy, tylko załadunek na samą pakę. I tandem trailers, czyli mamy tutaj takie przyczepy, które są, że tak powiem, na jednej albo dwóch osiach, ale bez, jed-, bez osi skrętnej, co nie? To jest, to jest właśnie ważne. Ja sobie na przykład wezmę no trailers, one są w sumie cenowo podobne. Yy, tu są też różne, różne, różne załadunki. Weźmy sobie to, zakup, yy, zarządzaj naczepami i tą użyjemy. Tak, chcę użyć. Yy, rynek ładunków tutaj bierzemy i widzicie, możemy brać elegancko zleconka, gdzie tylko nam się chce. I tak w sumie w skrócie wygląda cała ta modyfikacja. Nie jest to nic trudnego, po prostu bierzecie sobie przyczepę, czy bez ładunku, czy cokolwiek. Bez ładunku czasami są problemy z załadowaniem tego wszystkiego. Trzeba na przykład szukać e, tam miejsca, gdzie to się załaduje, albo automatycznie załadować. Też, że tak powiem, trochę są z tym problemy. Z przyczepami, naczepami jest o wiele, wiele łatwiej. Więc tym razem bardzo, bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli na przykład pobieracie sobie inną ciężarówkę, yy, na przykład bez tego B D F Truck Pack, tylko z jakiegoś innego czegoś, co nie z innego linku, na przykład z mojego filmu, e, której nie ma w tej podstawce, też sprawa jest bardzo, bardzo podobna i prosta, więc tyle chyba na dzisiejszy odcinek. Ja wam bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych zarąbistych odcinkach. Pamiętaj o łapce w górę, subskrypcji na kanale, no i żeby wbić na najlepszą grupę facebookową Eurotrucku, czyli Kuchenna Flota mysocial dwadzieścia cztery, no i o farmingu również. No i oczywiście zapraszam cię też na mojego fanpage'a, zostaw tam koniecznie lajka, łapeczkę, no i, i tyle. Wyślij ten film innym swoim znajomym, którzy nie wiedzą, że są tandemy w Eurotrucku.